Cześć, witajcie! Dziś sobie rozpakujemy grę, polską grę, która odniosła wielki sukces na całym świecie, chociaż na samym początku miała ogromne problemy przez bardzo długi czas. Tą grą jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem w edycji limitowanej. Tutaj na pudełku mamy wyszczególnione, co jest, czyli gra, poradnik oraz medalion. Zobaczmy sobie jeszcze z tyłu. Z tyłu też jest wyszczególnione, co jest w grze oraz grafika z gry. Samo pudełko z tą wsówką jest bardzo solidnie wykonane. Naprawdę bardzo twarde, solidnie wykonane. I tak, w pudełku mamy grę, czyli też wsówka. No, edycja jak edycja gry. Dodatkowo są jeszcze naklejki. Świetna sprawa, jakby ktoś chciał sobie ponaklejać. Następnie mamy bardzo dużą mapę świata. O, możecie sobie zobaczyć. Świetnie w ogóle, że ta mapa jest. Następnie mamy kompendium wiedzy o świecie gry. Książeczka, fajnie, że jest. Jest co poczytać. Tutaj mamy jeszcze pocztówki. Proszę, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Następna. I ostatnia. W środku jest jeszcze certyfikat, to jest edycja limitowana, jest tylko osiemset dwadzieścia sztuk tej gry. Tutaj mamy jeszcze medalion. W pięknym metalowym pudełku zapakowane. O. W takiej wytłoczce. Na dość długim, grubym łańcuchu. Ale fajne. O, mam nadzieję, że będzie dobrze do kamery widać. Świetnie, że jest taki dodatek. Oby wszystkie gry były tak wydawane, z takimi dodatkami. No i przechodzimy do ostatniego elementu zestawu, czyli oficjalny kompletny poradnik, edycja kolekcjonerska. W twardej oprawie, pięknie wydane elementy błyszczące, na brzegu również, z tyłu tak samo. Naprawdę gruby, porządny poradnik, świetnie wykonany. Możecie sobie zerknąć na kilka stron przykładowych. Naprawdę, coś fantastycznego. Takiego poradnika do gry to ja jeszcze nie widziałem, serio.
Naprawdę, bardzo gruby, jak widać. Świetne wydanie gry po prostu. No i jeżeli chodzi o cenę, to też uważam, że cena jest adekwatna do tego, co dostajemy, że jest to dobrze wycenione, bo dzisiaj gry, szczególnie nowości, kosztują tam te trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych. No a tutaj mamy takie piękne wydanie z, z mnóstwem dodatków, także wydaje mi się, że między dwieście trzydzieści a dwieście pięćdziesiąt złotych, no to jest tak dobrze wycenione, jeżeli chodzi o tą grę. No nic, to wszystko w takim razie. Jeżeli podobało wam się to wideo, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i co? Widzimy się w następnym materiale. Cześć!